Teraz chłopie. O!
Nie masz czegoś?
Ale swoją własną szpadą. Weź nagrywaj i weź słuchaj tego, gdyż jestem tutaj suchy moim kolegą. A wy Janki, wyzywamy was na pojedynek, to jest właśnie nasz słubicki rynek. I tutaj właśnie skity posiadacie, napierdalacie, gdyż nie jesteście w temacie. Cały czas mogę mówić wam w kółko, palcie te pierdolone jebane ziółko. Ja tego smale lole palę, czuję się z tym doskonale, gdyż mam do tego talent i będę tańczył stale. Ha, teraz już o tym wiecie, że jesteście ciecie i jesteście w błędzie na komendzie, tak będzie, przyjdziecie.
Aha. Jo. P D G. P T N. Aha, aha. dwa zero zero siedem. Miejsce
Prawo.
Kawan jak gnoj. P D G G.
Prawo szybko.
Prąd, słoń.
Prawo pierdol. Jeden tu.
Czasem wiadomo północ, a ten dar to pozwala mi sunąć. Pierdoloną kuną, to tylko nie umą P D G. Z dumą, aha. Szczerze, bez kręta, konsekwentnie. Mój rap pozostaje to. To chłopaku pamiętasz, to skąd dobra rzecz.
Musimy walczyć o hip-hop, ej! Żeby ten hip-hop